Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym majowym odcinku Paranormalnych Nagrań. Dzisiaj rozpoczniemy od nagrania, które znalazłem na jednej z facebookowych grup o naszej ulubionej tematyce. Grupa nazywa się Ghost and Paranormal Caught on Tape, a autorem postu jest mężczyzna nazywający się Arlsan Iqbal. Nagranie pochodzi z Londynu i zostało wykonane przydomową kamerą monitoringu, która skierowana była na drogę zaraz przed budynkiem. Tamtej nocy udało się nagrać... No właśnie, co? Zobaczcie sami. Na nagraniu możemy wyraźnie zauważyć przechodzącą przez drogę przezroczystą postać. Nie możemy co prawda dokładnie dopatrzyć się, co to jest lub jak wygląda, ale czy to nie właśnie przezroczystość jest główną domeną duchów? Tym bardziej, że nagranie raczej nie wygląda na jedno z tych, o których wam opowiadałem jakiś czas temu, kiedy to kamera ma problem z rozróżnieniem pikseli o podobnych kolorach i zlewa wszystko w jedną całość. Na tym nagraniu postać nie znika, nie zanika, a jest przez cały czas w równym stopniu przezroczysta, bez względu na to, gdzie się znajduje. Musicie przyznać, że jeśli myślimy typowo o duchach, to nagranie naprawdę robi wrażenie. A teraz, moi drodzy, czas na kilka ciekawych nagrań z jednymi z najbardziej przerażających stworzeń na naszej planecie. Mowa oczywiście o dzieciach. Każdy dobrze wie, że te tajemnicze małe ludziki potrafią z zadziwiającą łatwością znaleźć się w samym środku paranormalnych i trudnych do wytłumaczenia wydarzeń, a do tego zdają się widzieć i odczuwać znacznie więcej niż dorośli ludzie. Brr, przerażające. Nagranie, które teraz zobaczymy, również pochodzi z wcześniej wspomnianej grupy, a jego autorem jest Josh Ackerman. Głównym jego bohaterem jest syn Josha, który od jakiegoś czasu boi się spać w swoim własnym pokoju. Zmartwiony rodzic zainstalował u dziecka kamerkę, a efektem tego zabiegu jest właśnie to nocne nagranie. To, że dziecko budzi się w środku nocy, wcale nie byłoby niczym dziwnym, ale to, że siada na łóżku i z kimś rozmawia, może już napędzić rodzicowi całkiem niezłego stracha. Niestety, cokolwiek przychodzi w nocy do syna Josha, nawet kamera zamontowana w pokoju nie była w stanie tego uchwycić.
Tajemniczych i paranormalnych nagrań z dziećmi jest oczywiście dużo więcej. Nie musiałem wcale długo szukać i natknąłem się na bardzo ciekawą sprawę, o której opowiada Melissa Smith z Toronto. Według niej cała sytuacja ma związek z poronieniem, które niestety dotknęło jej drugie dziecko. Od momentu, gdy spotkała Melissa ta straszna tragedia, w jej domu zaczęły dziać się różne dziwne rzeczy. Na przykład dziecięce zabawki włączały się same bez niczyjej pomocy, drzwi otwierały się samoczynnie, a nawet różne inne przedmioty w domu zdawały się ożywać i same poruszać. Jednak to, co dopiero zmroziło jej krew w żyłach, to nagranie z kamery zamontowanej w pokoju jej dziecka, na której wyraźnie widać tajemniczą i przerażającą twarz zaglądającą do kołyski jej pociechy. Melissa twierdzi, że to właśnie jej nienarodzone dziecko, mimo że umarło, to nie chce od nich odejść i postanowiło zostać w ich domu. Ale co jeśli kobieta się myli i zamiast ducha dziecka jest to coś dużo bardziej groźnego? Czasami bezpiecznie jest jednak spodziewać się czegoś gorszego. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz związaną z tymi małymi potworkami i tym razem jednak nie będzie to nagranie, ale zdjęcie. Tori McKenzie, młoda babcia na początku marca bieżącego roku, podzieliła się ze światem bardzo niepokojącą historią. Jej dwuletnia wnuczka często budziła się w samym środku nocy i sprawiała wrażenie, że rozmawia z czymś niewidzialnym dla innych. Zmartwiona kobieta postanowiła zamontować w pokoju dziecka kamerkę z czujnikami ruchu i nie musiała wcale długo czekać, bo niewiele później jej oczom ukazał się właśnie taki przerażający widok. Cokolwiek pojawia się w pokoju jej wnuczki, na pewno nie jest człowiekiem, a raczej bardziej przypomina demona. Niektórzy komentujący u tajemniczej postaci dopatrzyli się świecących oczu, pazurów, a nawet rogów, ale ostatecznie nikt nie był w stanie tego niecodziennego zjawiska wyjaśnić. Tori twierdzi, że zdjęcie jest oryginalne i zapewnia, że nawet nie ma odpowiednich umiejętności, żeby w jakikolwiek sposób je przerobić. Jeśli to prawda, to być może za jakiś czas podzieli się z nami czymś jeszcze ciekawszym. To może teraz, moi drodzy, sprawdźmy jakiś ciekawy nocny urbex. W tym celu przeniesiemy się do Korei i przyłączymy się do koreańskiego łowcy duchów, który w tamtejszej społeczności jest całkiem nieźle znany. Na jego kanale znajdziecie bardzo dużo wypraw mających na celu odnalezienie paranormalnego, ale akurat dziś chcę wam pokazać nocną wyprawę w jedno szczególne miejsce, do starego popadającego w ruinę rzekomo nawiedzonego hotelu. Co ciekawe, nie jest to wcześniej przygotowany film, a zapis transmisji prowadzonej wtedy na żywo. Kiedy Mikol, bo tak nazywa się nasz poszukiwacz duchów, dotarł na miejsce i rozpoczął eksplorację, nic nie wskazywało na to, że może spotkać go coś paranormalnego.
Wszystko przebiegało jak na typowym urbexie, a Mikol pokonywał pokój za pokojem w poszukiwaniu czegoś ciekawego. Nie trwało to jednak długo i wkrótce z odległych części budynku zaczęły dobiegać do niego pewne odgłosy. Odgłosy takie jak kroki, trzaśnięcia drzwiami czy jakieś odbijające się o podłogę przedmioty. Mikol skonsternowany opuścił na chwilę hotel, myśląc, że może uda mu się zauważyć coś w oknach. I rzeczywiście w jednym z okien zauważył coś bardzo ciekawego.
뭔 소리야? 뭐야? 어디야? 너 뭐야?
Koreański Ghostbuster w jednym z okien zauważył postać, cienistą figurę przypominającą człowieka, ale nie widać było żadnej twarzy. Poirytowany postanowił jak najszybciej wrócić do środka, pobiec do pokoju, który zauważył z zewnątrz i skonfrontować się ze straszącym go przybyszem. Jednak po dotarciu na miejsce okazało się, że pokój jest pusty i na próżno szukać w nim jakichkolwiek śladów czyjejś obecności. Kiedy był w środku, w pewnym momencie z dużą siłą zatrzasnęły się za nim drzwi, a kiedy otworzył je ponownie, żeby sprawdzić, o co tu chodzi, doświadczył czegoś przerażającego.
잠깐만. 뭐야 이거?
Cokolwiek lub ktokolwiek to był, zaczął dobijać się do drzwi pokoju, w których zamknął się Mikol, a z biegiem czasu sytuacja robiła się coraz bardziej poważna.
Kiedy wszystko ucichło i mężczyzna otworzył drzwi, na drewnie widać ślady, które do złudzenia przypominały ślady ogromnych pazurów. Mikol w tamtym momencie był już niesamowicie przerażony. Postanowił zabarykadować się w pokoju i zadzwonić na policję, prosząc o pomoc. Naprawdę bał się, że jego życie jest zagrożone.
뭔 소리야? 뭔 소리야?
네, 경찰 112입니다.
아, 여보세요?
네, 경찰입니다.
아, 좀 신고 좀 하려고요.
예, 말씀하세요.
잠시만요, 잠시만요.
Cokolwiek próbowało się dostać do pomieszczenia, w którym zamknął się mężczyzna, odpuściło dosłownie w tym samym momencie, w którym z jego telefonu wydobył się głos policyjnego dyspozytora. Niedługo później na miejscu pojawiło się policyjne wsparcie, a autor nagrania ostrożnie opuścił budynek. Tamta noc skończyła się dla Mikola szczęśliwie, udało mu się znaleźć schronienie i wytrzymać do przyjazdu funkcjonariuszy. Ale czy to, czego doświadczył mężczyzna, było paranormalne? Wydaje mi się, że raczej nie. Prawdopodobnie był to inny człowiek, który z jakiegoś powodu chciał zrobić mu krzywdę. Ponoć jakiś czas temu wcześniej w tamtym budynku odnaleziono zwłoki, ale sprawcy nigdy nie ujęto. Jest to tylko jedna z możliwości, ale sprawcą tego, co przydarzyło się tamtej nocy Mikolowi i sprawcą morderstwa mogła być jedna i ta sama osoba. Jeśli tak, to w istocie koreański Ghost Hunter miał naprawdę dużo szczęścia, barykadując się w pokoju z tak wytrzymałymi drzwiami. Gdyby nie to, to mogła być jego ostatnia wyprawa w karierze.
I na koniec jeszcze mały bonusik, który powinien znaleźć się w ostatnim odcinku o UFO, ale oczywiście zapomniałem. Jest to zdjęcie z Reddita, którego autor w dużym skrócie prosi społeczność o jakiekolwiek pomocne i konkretne wyjaśnienie. Kiedy na przyjęciu urodzinowym kuzyna robił zdjęcie bawiącym się za ich domem dzieciom, w kadrze znalazł się dziwny obiekt, którego nikt do tej pory pochodzenia nie zdołał wyjaśnić. Ale może ktoś z naszej małej społeczności da radę to wytłumaczyć. I z tym, moi drodzy, was zostawiam. Jeśli oglądacie aż do tego momentu, to naprawdę dziękuję wam za poświęcony czas i oczywiście dziękuję również z całego serducha wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał, a w szczególności naszym drogim strasznie ciekawym, egzorcystom i medium. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!